Inni naśmiewali się i mówili, upili się młodym winem. Są upici młodym winem, przecież jest dopiero połowa dnia. Duch Święty, kiedy zstąpił na nich, oni wyglądali jak naćpani, jak pijani.
Balanga do rana. Więcej, więcej. Więcej kata, bakata, taj. Balanga do rana, do rana, do rana. Módl się Jezusa Pana.
Dzieje apostolskie dwa jeden. A gdy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, wszyscy byli jednomyślnie w jednym miejscu. Nagle powstał odgłos z nieba, jakby uderzenie gwałtownego wiatru. I wypełnił cały dom, w którym siedzieli. Ukazały się im rozdzielone języki jakby z ognia, które spoczęły na każdym z nich. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym, zaczęli mówić innymi językami, jakim Duch pozwalał mówić. Zdumiewali się wszyscy i dziwili jeden drugiego, co to ma znaczyć. I inni naśmiewali się i mówili, upili się młodym winem. Słuchajcie, kiedy Piotr wraz z apostołami, tam było ich stu dwudziestu w wieczerniku, to tak zwany Dzień Zielonych Świąt, Zielone Świątki, tak? Do dzisiaj się to obchodzi, takie święto, Zielone Świątki. Dzień Pięćdziesiątnicy, zstąpił Duch jak ogień. Co się wydarzyło po tym zstąpieniu? Były dwa obozy ludzi. Pierwszy obóz ludzi mówił, wow, co tu się dzieje? Piotr powstał, w ogóle uzdrowił zaraz chorego, mówił o pokucie, odważny człowiek, cuda go zaczęły potwierdzać. A drudzy mówią, co oni w ogóle robią? Pijacy jacyś. Co oni się nachlali? No tak, no tak. Czy oni są upici młodym winem? Przecież jest dopiero połowa dnia. Bo Piotr powstał, słuchaj, Piotr powstał, to znaczy się tam zataczał.
Nie będę się bać okoliczności, nie będę bać się ludzi. Wyrzekam się tego, ze mną jest El Shaddai.
To nie jest do, dokładnie napisane, co to znaczy, że on się zataczał i że on tam leżał. My też tu się czasami zataczamy pod <laughs> wpływem ducha. Ludzie nam mówią, pijani, dzisiaj mówią tak, naćpani, nawciągani. To jest to samo. To jest dosłownie to samo. Czyli Duch Święty, kiedy zstąpił na nich, oni wyglądali jak naćpani, jak pijani, zaczęli mówić innymi językami. To są te języki. Dzisiaj modliliśmy się na językach. Korialaha, tarabasza, kelehete. Co to jest? No to jest. Czy oni są pijani? No właśnie. To jest, bełkoczesz? <laughs> Beł, beł, ty już bełko, powstałeś i bełkoczesz? Wiara to szaleństwo dla umysłu. <laughs> To jest szaleństwo. Ale my szaleni dla Chrystusa. Szaleni dla Chrystusa. Dla Chrystusa. Szaleni dla Chrystusa.
Alleluja! Balanga do rana, balanga do rana, do rana, do rana, dla Jezusa Pana, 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 balanga do rana, do rana, do rana, dla Jezusa Pana. Balanga do rana.